Siemaneczko, z tej strony MissSims, a na waszych ekranach 16. dzień Vlogmasu, Simsmasu. Zapraszam was do kolejnego dnia naszej rozgrywki. Jak widzimy, Laura tutaj już katorżniczo wręcz męczy te deski i odkurza, już wraca do siebie, już porządek przede wszystkim. Możemy zobaczyć, że tutaj Felix podszedł oczywiście do swoich maluszków. Co się stało, Lili? Czemu? Przepraszam, Filipku. Wiecie co, troszeczkę mnie te ubrania mylą, muszę coś pomyśleć innego. Pokołysz go może chwileczkę, może go przytul, może się stęskni po prostu za tatą. Ale zobaczcie, cały czas płacze. A nie, jednak już nie. Myślałam, że może jest głodny, ale nie ma co przekarmiać, maluszków. Słuchajcie, Felix dzisiaj myślę, że weźmiemy sobie nie idź do pracy, a pracuj z domu, dlatego że dzisiaj w kalendarzu adwentowym, ale właściwie nie ubiegajmy faktów. Skupmy się teraz, co ty masz za zadania tutaj z pracy. Szczep roślinę, okej, także słuchaj, dzieciaczki są uspokojone, nie płaczą, zresztą tam jest Laura, w razie co ma na nie oko. Chodź, spróbujemy tutaj oczywiście wykonać od razu twoje zadanie. Co my tutaj mamy? Super, sprzedaż, właściwie wiecie co, na początku wszystko sobie sprzedajmy, oczywiście. Zostaw maluszka, tutaj nim się zajmie naprawdę Laura, ona tam w pobliżu jest, podejdzie, zresztą jak widzimy dzieciaczki chyba właśnie zasnęły, także dajmy im spać, póki śpią. Co my tutaj mamy, co ty chcesz? Karm z butelki, nie, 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 nie budź ich, niech sobie odpoczną. Słuchaj, zejdź sobie na dół proszę i chodź tutaj poodkurzaj do perfekcji, żeby w domu było zawsze czysto. Muszę te wasze walizki ze szpitala rozpakować, zapomniałam o nich całkowicie. No i co, zajmiemy się teraz na szybko tutaj karierą naszego Feliksa, dlatego że dzisiaj w kalendarzu Laura będzie miała pewne zadanie dla siebie, także tutaj szybciutko Felix zostanie z maluchami, dlatego dzisiaj nie szedł do pracy, bo będzie miał tutaj trochę roboty. Pobierz sadzonkę, bo dzisiaj musimy zaszczepić jakąś roślinę i powiedzmy, że tutaj weźmiemy sobie teraz szczep. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Laura chyba dostała swoje pieniążki. A nie, to Felix za to zaszczepienie, słuchajcie, widzieliście to? Nie wierzę, Felix za zaszczepienie dostał chyba 1600 simoleonów, także nieźle. Szczepiona roślina, super. Mógłbyś sobie tutaj na spokojnie jeszcze troszeczkę popielęgnować ogród, nie wiem, czy musisz coś podlać, czy nie, ale się nim po prostu tutaj zaopiekuj. Zjedz coś sobie, my tutaj po prostu przygotujemy ci kolejkę zadań. Zjedz coś, co jest w lodówce, nie będziemy robili nic nowego, bo zobaczcie, mamy tyle jedzenia, że szkoda, żeby to się po prostu wszystko pomarnowało. I potem jeszcze na szybko może idź się wykąpać. Czemu nie możesz? Bo nie ma wody do 21. No wiecie wy co? A możemy już głosować, żeby to zmienić, bo nie jesteśmy zadowoleni z tych planów, szczerze mówiąc. Wiecie, wnieść wniosek o zniesienie nie, jest zamknięte, szkoda. Bo wiecie co, szczerze mówiąc, zważywszy na to, że mamy dwójkę dzieci, no woda bieżąca nam się naprawdę przyda. Zapoznaj się z najnowszymi historiami. Ciekawie, czy się dowiemy o tym, że nasi sąsiedzi tutaj obok już że urodziło im się dziecko. Bardzo mnie to ciekawi. Kilka tutaj sobie włączymy, zobaczymy, co się tutaj dzieje w okolicy naszej i uwaga, uwaga. Jules Rico z rodziny Rico nie pracuje już jako znawca zestawów, czyli się zwolnił. Naomi Ando z rodziny Ando nie żyje. Podeszła trochę za blisko krowokwiatu, zobaczcie, podczas dojenia, okej.
Co my tutaj mamy? Cassandra i Max spodziewają się niemowlęcia. Ciekawe, czy Cassandra ćwir. No ciekawe, ciekawe. W rodzinę Tala, Agata i Duna powitali w domu niemowlę. Mówiłam wam, że nasze miasteczko jest bardzo płodne. Co my tutaj mamy jeszcze? Mało i rangi spodziewają się niemowlęcia. No proszę. A zresztą niech się rozwijają. I słuchajcie, myślę, że teraz jeżeli tak, Laura już sobie posprzątała, Felix zrobił swoje zadanie, pies ma co jeść, pies ma co pić, dzieci w miarę są spokojne. Lauro, chodź, podejdź i zobaczysz, zajrzyj tutaj, co mamy w naszej 16. skarpetce, która, uwaga, uwaga, jest pomarańczowa. Także chodź, zapraszamy cię tutaj, otwierasz liścik i brzmi on następująco. Dziś będzie zimowy Dzień Kobiet. Weź swoje najlepsze przyjaciółki, zabierz do spa i odpocznijcie, zrelaksujcie się, odpięknijcie się, czy zróbcie się po prostu na bóstwo, bo ostatnio przez to, że zostałyście mamami troszeczkę, macie mniej czasu dla siebie, także dzisiaj czeka was dzień dla was, także od razu Laura tylko jak znalazła te zadanie, już przebiera nogami, nie może się doczekać, także od razu bierzemy podróżuj, weźmiemy ze sobą Samantę i weźmiemy ze sobą mamę. Córki nie, dlatego że córki są dzisiaj po pierwsze w szkole, po drugie to nie jest jeszcze taki wiek, żeby one potrzebowały jakichś zabiegów upiększających, regenerujących i tak dalej, bo po prostu młodość ma to do siebie, że zazwyczaj to wszystko dzieje się samo, ale weźmiemy naszą mamę, która znowu jest w ciąży i weźmiemy sąsiadkę, która właśnie przestała być w ciąży i jedziemy razem do jakiegoś może właśnie spa. O nic się nie martw, Lauro, o nic się nie martw, Felix się wszystkim zajmie, zaopiekuje się dziećmi i domem i w ogóle jak wrócisz tutaj wszystko będzie ogarnięte. I uwaga, uwaga, przybyliśmy, taki nietypowy Dzień Kobiet w grudniu właśnie dla nas oficjalnie się rozpoczął. Poczekajcie, momencik. Ja muszę sobie na chwilę tutaj zatrzymać rozgrywkę, bo one oczywiście już gdzieś tutaj się mi rozbiegają, a ja bym chciała, żebyśmy wzięli udział teraz tak. Chciałabym, żebyście się tutaj zapisały na lekcję skupienia umysłu, ale no niestety nie możecie tego zrobić wszystkie. To jest takie trochę słabe pod tym kątem, a możemy tutaj się wszystkie odpręż się razem. Chodźcie wszystkie chociaż na saunę tutaj na chwilę, rozpocznijmy chociaż wspólnie ten dzień. Potem wiadomo, nie każda weźmie coś, co jest dla niej przyjemne, bo na przykład, nie wiem, Laura może lubi lekcję jogi, ale na przykład jej mama niezbyt, także w tym czasie pójdzie sobie na jakiś masaż. Niemniej tutaj w tej saunie zasiądźcie wszystkie razem. O, sąsiadka już przyszła, mama też i Laura również, także siadamy, relaksujemy się, odpoczywamy. Na chwileczkę zapominamy o tym, że jesteśmy mamami, a skupiamy się tylko na tym, że jesteśmy kobietami po prostu. Także ej, no ściągnij te wdzianko świąteczne. O, ściągnęła. O, odpoczywamy. Mama gdzieś poszła. Nie wiem, czy simowie w ciąży mogą to wykonywać. Możliwe, że nie i dlatego wyszła, ale nie martwcie się, na pewno znajdzie tutaj coś dla siebie. Byśmy mogli tutaj porozmawiać, może tak eleganckie przeprosiny, może nie. Odpręż się z Simką o imieniu Samantha, troszkę się boję, że to się może skończyć jakoś romantycznie, także słuchajcie, to sobie darujemy. Tutaj sobie oczywiście od razu porozmawiamy. Narzekaj na miejscową młodzież, no może bez przesady, nie ma co narzekać, dopiero tutaj przyszłyście. Ożywioną rozmowę i proszę, zobaczcie, jak wygląda nasza Laura, która trochę w końcu odpoczywa. No ja osobiście uważam, że naprawdę na to zasłużyła, bo wiecie, ciąża, poród, to wszystko, o nie!
Ten czub tutaj też przyszedł, Marko, mąż naszej sąsiadki. No niby fajnie, ale zważywszy na to, że on miał jakieś romantyczne zapędy do naszej żony, do naszej, przepraszam, Laury, to właściwie nie wiem, czy bym chciała, żeby on tutaj był, no ale okej, no jak już jest, to niech jest. Nie ma co tutaj teraz narzekać, zwłaszcza że dzisiaj jest dzień taki relaksujący i spokojny. Ja nawet będę mówiła takim spokojniejszym tonem, nie za głośnym. Niech sobie nasza Laura naprawdę odpoczywa. Widzimy, pojawia się tutaj na strójnik satysfakcjonująca sauna. Trochę czasu w saunie może uczynić cuda dla ciała, także fantastycznie. Potem sobie zamówimy jakiś masaż. Tu widzimy, chyba nasza mama właśnie sobie zamawia. No zasłużyłaś, oczywiście. Odpoczywaj. My za wszystko dzisiaj możemy nawet płacić, chociaż ona jest milionerką, także myślę, że nie potrzebuje naszych pieniędzy, ale jeżeli chodziłoby o pieniądze, to my oczywiście na spokojnie też za wszystko zapłacimy. Lauro, potem mogłabyś sobie tutaj przyjść, wypić drinka, owocowy napój musujący, już możesz, powiedzmy, że dzisiaj już mleko na dzisiaj dla dzieci odciągnęłaś, a najwyżej no dokarmicie je buteleczką, a do jutra już te procenty z twojego ciała wyparują, także śmiało możesz się poczęstować drinkiem. Zobaczcie, mama tutaj się relaksuje, jakiś pan ją masuje. No zważywszy na to, że jest w ciąży, plecy na pewno ją bolą, więc jak najbardziej zasługuje na taki odpoczynek. Niech tutaj sobie spokojnie leży. My skupmy się może na Laurze. Lauro, słuchaj, myślę, że sauny na teraz już wystarczy, bo widzimy, że zaczynasz się pocić. Co za długo w saunie, to też wiecie co, niezdrowo. Także wyjdź sobie tutaj, weź sobie właśnie tego drinka się napij. Może sobie nawet tutaj na chwileczkę usiądź, wypij na spokojnie i wtedy dopiero pójdziemy, pomyślimy, co dalej porobimy. Jak widzimy, Laura znowu na chwilę zrezygnowała z makijażu, z rzęs i z soczewek, także wygląda trochę nie jak Laura, ale to nic. Nie przejmujemy się tym, już doskonale wiemy, że tak po prostu czasami tutaj bywa. Słuchaj, Lauro, jak sobie wypijesz, to może zapiszemy się tutaj na tą lekcję właściwie. Dlaczego by nie? Poproszę o zaczęcie lekcji jogi. Weźmy sobie może dla rodzin, o, nie wiem co to znaczy, ale spróbujemy. Może tutaj dziewczyny dołączą do nas. No mama, jak widzimy, na razie jest cały czas masowana. Czy nasza sąsiadka chodzi tak, jakby znowu była w ciąży? Nie, chyba nie. Nie ma co przesadzać. Ej, zobaczcie, chyba do nas dołączy. Ej, super, rewelacja. Także weźmiemy razem udział w lekcji jogi. Też może stwierdziła, że dla niej byłoby to dobre. I uwaga, uwaga, opłacamy tutaj jogę i rozpoczynamy rozciąganie. Za oknem tak patrzę, zima cały czas nie odpuszcza. Cały czas ten śnieżek pruszy z wow! Zobaczcie, jaka jest warstwa śniegu na dachu restauracji. No niesamowite, naprawdę. I tutaj dziewczyny się pomału rozciągają. Możemy zobaczyć, myślę, że tutaj Laurze to też sprawia niemałą ogólnie trudność, bo wiecie, przez jakiś czas, jak ona była w tej ciąży, to to ciało niestety swoje przeszło. No i teraz powrót do formy troszeczkę jej zajmie, ale takie miejsce na pewno jej pomoże. Także może trochę częściej będziemy teraz tutaj wpadali do spa, czy tam do siłowni, żeby Laura coraz szybciej odzyskiwała władzę nad swoim ciałem, ale zobaczcie, no i tak sobie rewelacyjnie, uważam, radzi. Podpatruje, jak powinna robić i robi praktycznie te same figury. Także Lauro, i tak jesteśmy z ciebie dumni oczywiście. Zobaczcie, jak fantastycznie sobie z naszą sąsiadeczką ćwiczy.
Fajnie, Lauro, odpocznij, trochę zrelaksuj się, nie myśl o swoich dzieciach. Ja myślę, że ona i tak cały czas myśli i pewnie tylko jak skończymy tutaj tą jogę, wyślemy od razu SMS-a do naszego Feliksa, czy wszystko z maluchami jest w porządku, bo myślę, że matką jest się po prostu na cały etat. To nie jest tak, że nagle można tylko wyjść z domu i o tym zapomnieć. Mimo że Laura wiadomo się stara, bo chciałaby też troszeczkę po prostu odpocząć, to myślę, że cały czas gdzieś tam podświadomie o swoich dzieciaczkach myśli. Słuchaj, Lauro, potem tutaj jak już skończysz medytować, pójdziesz sobie zrobić może jakiś właśnie masaż stóp, niech jest masaż stóp, a potem zrobimy sobie pedicure, także tutaj sobie od razu weźmiemy, poproś o pedicure i niech to też zrobi ta Yuki, bo jak ona tutaj stoi, to może to po prostu sprawniej pójdzie. W ogóle myślałam, że Laura, zważywszy na to, że to jest Dzień Kobiet, powinna również iść do kosmetyczki, czy tam do fryzjera, może zmienimy jej fryzurę, co o tym myślicie? Tak na to teraz wpadłam i myślę, że to jest całkiem dobry pomysł. Zobaczcie, tutaj wszyscy leżą plackiem i odpoczywają po lekcji jogi, a nasza Laura sobie stoi, bo nie potrzebuje odpoczynku, także bardzo ładnie. O, ta pani jest chora. Lauro, mogłabyś właściwie ją wyleczyć, jesteś lekarzem, ale po godzinach dzisiaj odpoczywasz. W razie co, znasz nasz numer, zadzwoń, przyjmiemy cię w prywatnej klinice, bo Laura jest teraz trochę na urlopie, ale w domu cię przyjmie. Aha, co my byśmy chcieli na stopach, jaki kolor mieć? Myślę, że czerwony, bo zazwyczaj Laura ma czerwone pazurki u rąk, także to by dość tak pasowało. Zasiądź sobie tutaj spokojnie, zrób sobie trochę pedicure. Powiem wam szczerze, że naprawdę, o, najpierw w miskę, tylko byś mogła ściągnąć te adidasy, ściągnęłaś na szczęście. Wydaje mi się, że Laura naprawdę zasługuje na taki dzień. Możemy ją tutaj podpatrzeć, zobaczcie, jak się relaksuje, jaką ma minę. Chyba woda jest odpowiedniej temperatury, albo możliwe, że ma jakiś masaż włączony w tej misce, bo naprawdę ewidentnie jest po prostu przeszczęśliwa, tylko jest jej zimno. Mogli tutaj by włączyć ogrzewanie. Słuchajcie, ja sobie tylko upewnię się, że nasza mama i sąsiadka już nas nie zostawiły podczas tego dnia kobiet, ale chyba właśnie tak się stało. Chyba po prostu poszło. A nie, sąsiadeczka tutaj jest, super. A mama? Halo, mamo, gdzie jesteś? O, zobaczcie, kolejna kobieta w ciąży. Jena. Ja to muszę trochę naprawić, bo potem będą same dzieci tak naprawdę tutaj. Laura zarobiła dzisiaj podczas swojego dnia wolnego i może wziąć dzień wolny, czyli podejrzewam, że jutro musimy wrócić do pracy. I wiecie co, niech tak będzie, bo ja chcę w końcu dostać awans. Także jak najbardziej uważam, że Laura powinna jutro wrócić do pracy. Już teraz z dziećmi zostanie Felix, tak jak dzisiaj. Także Lauro, słuchaj, stawaj na nogi. No dosłownie stawaj na piękne nogi, zważywszy na to, że pani tutaj nad nimi pracuje. No a potem już wracasz do pracy, bo nie ma co przesadzać. Już wydaje mi się, że dzieciaczki z Felixem sobie oczywiście poradzą w domu na spokojnie. Felix jest fantastycznym ojcem, także się nimi odpowiednio zajmie, a ty przy okazji możesz wrócić do marzeń po prostu, które posiadałaś i nie chcę, żebyś kolejny raz poświęcała wszystko tylko dlatego, żeby być mamą, bo jesteś fantastyczną mamą, również realizując się po prostu jako kobieta, bo o tym nie wolno zapominać. Ta pani też jest w ciąży, ale jest babcią, czy tutaj jest jakiś błąd, przepraszam?
Ej, no ale seniorki nie mogą mieć chyba dzieci, nie? W Simsach. Pokaż, sprawdźmy to, bo aż się zaciekawiłam. Aktualna liczba dzieci, zresztą ona już ma dwójkę dzieci, ale nie jest w ciąży, ona ma po prostu taki brzuszek. Możliwe, że po poprzednich porodach nie do końca doszła formowo do siebie, ale to nic. To też się oczywiście zdarza. Dobra, to jak skończymy sobie może robić nóżki, zrobimy sobie dłonie. Pokaż, jak wyglądają twoje paznokcie u rąk. Czy musisz zmienić? Tak, musimy zmienić tej rączki też. Także od razu tutaj poprosimy o manicure. Również Yuki, jak tutaj już nam robi, to niech nam robi do końca. Nie wiem, gdzie tutaj są twoje, gdzie jest twoja sąsiadka i twoja mama, ale powiedzmy, że one są na tyle duże, że sobie same są w stanie poradzić. Zobaczcie, tutaj jest chyba mama, co? Nie. Savani. Wydaje mi się, że Jen poszła do domu i została już tylko Samantha, ale chyba już nawet Samanty nie widzę. No nic, ty się nie przejmuj, ty dalej sobie tutaj doprowadzaj się do bóstwa. O nie, zobaczcie, jest tutaj. Na siłowni była, możliwe, że troszeczkę też przybrała w ciąży i chce wrócić do formy. I uwaga, wybieramy teraz kolor manicure. Słuchajcie, są święta, byśmy mogli wziąć taki jakiś czerwono-zielono-złoty może. Ale no nie wiem, ja najbardziej szczerze mówiąc lubię klasyczną czerwień. Teraz tak, tu jest mat, a tu jest błysk. Weźmy sobie czerwone pazurki matowe. Zobaczymy, jak tutaj nasze Yuki wyjdą. A potem co? Zażyczymy sobie jeszcze masażu i chyba lekko zmienimy fryzurkę Laury. Właściwie się tak zastanawiam, może nie tyle fryzurę, co kolor. Nie wiem, przyciemnimy, rozjaśnimy, zobaczymy. Fryzura jest fajna, pasuje do niej, jest taka charakterystyczna, ale właśnie może pomyślimy o lekkim odświeżeniu koloru, czemu by nie. Tylko chyba będę musiała umieścić tutaj to takie krzesło do stylizacji, albo wiecie co, niby to zrobimy przez to krzesło, a ja po prostu tutaj sobie znajdę jakieś lustro i tak zmienię jej wygląd. I przy okazji może tutaj, o, załóżmy, że ta pani jest stylistką i od razu nam dobierze nowe ubrania, bo chciałabym, żeby tak jakby w tym odcinku, żeby Laura naprawdę osiągnęła, wiecie, o czekajcie, czekajcie, zanim to dokończę, patrzcie, Samancie się tak spodobało, że wróciła na lekcję jogi. No fantastycznie, także ćwicz sobie dalej. A wracając tutaj do Laury, chciałabym, żeby ona w tym odcinku po prostu się troszeczkę odgruzowała, wiecie o co chodzi, żeby się ogarnęła, pazurki, włosy, makijaż, nowe ubrania, bo tamte stare już są teraz znowuż jej za duże, zważywszy na to, że urodziła. Także to wszystko zrobimy dzisiaj, a nie chcę już jechać do jakichś innych sklepów, zwłaszcza, że zobaczcie, jest taka jakby zamieć śnieżna, także po prostu umówmy się proszę tak, że to wszystko tutaj zrobimy w tym spa, że tutaj oni mają przy okazji też po prostu taki mini sklep z ubraniami, o, niech tak będzie. Tutaj widzimy, dalej nam robi pazury, ciekawe kiedy skończy, trochę to trwa, ale to nic. O, Laura tutaj podaje jej dłoń, zobaczcie. Buteleczka, malujemy, fantastycznie. Laura patrzy na nią z ufnością, ale jednak patrzy, jak jej idzie. Coś na zasadzie ufaj, ale kontroluj. Ale wydaje mi się, że Yuki jest dobra w tym, co robi i sobie na pewno tutaj idealnie poradzi. Okej, udało się, pokaż. O, patrzcie, jakie pazy. No tych czerwonych u stóp nie widać, bo ubrała trampki, ale zobaczcie tutaj, śliczny czerwony macik od razu podkreśla tutaj pierścionek zaręczynowy od naszego Feliksa i obrączkę, także fantastycznie.
Dobra, myślę, że teraz właśnie zajmiemy się tym, co mówiłam, twoimi włosami i twoim ubraniem. Także ja pozwolę to sobie zrobić po prostu w ten sposób, że wejdę sobie tutaj przez edycję Sima, tak będzie mi po prostu najłatwiej. Modyfikuj, stwórz Sima i tam właśnie dokończymy spa naszej Laury. I uwaga, uwaga, przyjrzyjmy się, jak wygląda Laura przed tutaj jakimiś zmianami. Cały czas się zastanawiałam nad tymi włosami, czy zrobimy ciemniejsze, czy jaśniejsze, ale to się okaże tak naprawdę w trakcie. Co do jej ubrań, zobaczmy, jakie ma ubrania dzisiaj na co dzień, które trzeba byłoby wymienić. Ten sweterek myślę, żebyśmy już mogli zmienić. To koszulę może niech niej pochodzi, sweterek, no długo w nim chodziła, więc też może zmienimy. Ten świąteczny, słuchajcie, no teraz bez brzuszka wygląda już dziwnie, także też tutaj coś pogrzebię. Po prostu widzimy się z Laurą już po moim lekkim liftingu, zaufajcie mi. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. I uwaga, uwaga, jak widzimy, Laura zdecydowała się rozjaśnić swoje włosy do takiego ciemnego blondu. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Ja uważam, że wygląda świeżo, trochę inaczej. Zresztą jestem tego zdania, że kiedy kobieta zmienia włosy, to zmienia całe swoje życie, bo ja nie wiem, czy kiedyś tego doznaliście. W międzyczasie, jak tu będę gadać, będę Wam pokazywała ubrania i na co dzień. Ale mi to się często zdarza, że na przykład idę do fryzjera, podcinam tylko włosy albo zmieniam trochę swoją fryzurę i czuję się jak zupełnie inna osoba. Wychodzę z nową energią, z nowym spojrzeniem i wydaje mi się, że to właśnie spotkało tutaj naszą Laurę. Zobaczcie, dodałam też jej kilka ubrań na wizytowy, także tutaj też Wam pokazuję. Nie wiem, czy wygląda lepiej, czy nie. Na pewno wygląda inaczej, na pewno ciężko nam się będzie przyzwyczaić, ale uwierzcie mi, człowiek przyzwyczaja się do wszystkiego. Tutaj chyba za dużo nie zmieniałam. Tak naprawdę najwięcej zmieniłam w ubraniach na co dzień. Dobra, słuchajcie, wychodzimy z gry, w sensie wychodzimy tutaj z tego tworzenia, ze spotkania ze stylistą, nazwijmy to w ten sposób, i wracamy do naszego spa. I uwaga, musimy przyzwyczaić się, że teraz Laury będziemy szukali w blondzie. Myślę, że z czasem docelowo ona możliwe, że zrobi sobie jeszcze jaśniejszy blond, ale to jeszcze nie teraz, dlatego że na jednej wizycie nie ma co tak z ciemnego koloru schodzić, bo mogłoby to zniszczyć jej włosy. No i potem oczywiście pomyślimy o troszeczkę wyjaśnieniu tych brwi, dlatego że wygląda to, no na razie jeszcze jest ok, ale jak będzie jaśniejsza góra, no to brwi też trzeba będzie zmienić. Co nam się tutaj pokazuje z paznokciem? Masz talent, mani-pedi, zrobiony manicure i pedicure, o proszę! Zobaczcie, jaka nasza Laura jest przeszczęśliwa, jest troszeczkę głodna, ale myślę, że za chwilę będziemy wracali do domu. Coś tutaj sobie jeszcze zażyczymy, może masaż? Poczekajcie, co my byśmy tutaj jeszcze mogli sobie zażyczyć? No, o, jest na szczęście jeszcze Samantha, słuchajcie, porozmawiamy chwilę z Samantą, czemu nie możemy z nią rozmawiać? Opowiedz historię weselną, no nie znałyście się jeszcze. Powiedzmy, niech Samantha pierwsza oceni twoje włosy, zobaczymy, czy się jej spodobały. Poczekaj, porozmawiaj z Simką, no już z Yuki nie rozmawiaj, złap jeszcze Samantę, dopóki nam nie ucieknie z tego Dnia Kobiet, w którym praktycznie nikt oprócz nas nie uczestniczył. No Samantha właściwie bawiła się dobrze.
Nie mogę tak aż powiedzieć. Słuchaj, Samantha już poszła, jak widzimy, zniknęła. To nic, nie przejmuj się. Słuchaj, myślę, że dobrym pomysłem będzie jeszcze pójście na medytację, zanim wrócisz do domu, do tego domu, gdzie kiełkuje życie, wiecie, gdzie jest szaleństwo, pieluszki, płacz i tak dalej. Sobie tutaj jeszcze na chwileczkę usiądziesz na chwilę i pomedytujesz w ciszy. My ci tutaj może zapalimy jeszcze jakieś kadzidełko, zapal. Weźmy sobie wyciszającą paczulę, o. I tutaj widzimy, jak nasza Laura się odpręża, a za chwilę wraca do domu. I wam powiem szczerze, że wydaje mi się, że dzisiaj wraca do domu przeszczęśliwa, dlatego że czasami warto jest wyjść ze swojego domu, stanąć obok i zobaczyć i poczuć tą wdzięczność za to, co się posiada, bo naprawdę rodzina, najbliżsi, no w tym przypadku Laury, dzieci, to jest coś, za co naprawdę warto jest być wdzięcznym, a często w biegu tak naprawdę życia gdzieś o tym zapominamy i wydaje mi się, że taki dzień obok na pewno Laurze się dzisiaj przydał. Słuchaj, Lauro, myślę, że pomalutku będziemy wracali. Skończ sobie tutaj tą medytację, osiągnij ten poziom medytacji, ja troszeczkę sobie przyspieszę. Wydaje mi się, że to za chwilę, o, już chyba teraz się to nam udało. No i o tej 10 już jest czas, żeby wrócić do swojego domu. Myślę, że jesteś naprawdę stęskniona. Ciekawi cię reakcja Feliksa na twoje nowe włosy. Czy mu się spodoba? O, patrzcie, jaka idzie dumna z siebie, aż to do niej nie pasuje taka mina. Ale wydaje mi się, że to jest takie, wiecie, zadowolenie z tego dnia, z odprężenia, z nowych pazurków, z nowych włosów. No Lauro, zarzuć jeszcze grzywką i do zobaczenia wtedy w domu. I uwaga, wróciliśmy, no nie mogę się przyzwyczaić, czy ja tego za chwilę nie będę zmieniać i tego nie wytnę, no nie wiem. Słuchajcie, na razie zostawiam tą blond głowę, ale no tutaj na przykład, no w ogóle nie mogę się przyzwyczaić, że to jest nasza Laura i szukałam Laura, ona tutaj sobie stała, także no nie wiem. Słuchaj, Lauro, podejdź tutaj proszę, może w to miejsce. I tutaj wyjdzie naprzeciw oczywiście twój mąż, bo ja jestem bardzo ciekawa jego reakcji na twoją fryzurę. No wiadomo, w Simsach no tego raczej nie zauważy. W ogóle mężczyzna, nie wiem, czy by to <laughs> zauważył, a co dopiero nasz Felix, ale przykładowo postara się zauważyć, że Laura zmieniła, o zobaczcie, zrobił się flirciarski, tylko jaką ujrzał, a ona jaka pewna siebie przyszła. Słuchaj, mógłbyś tutaj może od razu poprawić humor, pocałować ją z pasją. Zobaczymy, czy mamy gdzieś tutaj z romantycznych rzeczy, na przykład popraw, w sensie spraw komplement, pochwal strój. No, wyobraźmy sobie, że pochwal wygląd, o, że to jest po prostu jako całościowo. Felix, no zobacz, jak twoja żona się zmieniła dzisiaj. O, uwaga, ale jaki dzik, od razu ją porwał na całusa. Wydaje mi się, że mu się podoba. Zresztą wydaje mi się, że Laura podobałaby mu się po prostu zawsze. Ale Laurze oczywiście jakieś miłe słowo się tutaj przyda. Wręcz potem może różę żonie. Myślę, że najchętniej to byś od razu ją wziął na testowanie materaca, ale Laura się oczywiście na to nie zgodzi, bo pierwsze co jej teraz przyszło, ale poczekajcie, poczekajcie, może powinniśmy to zrobić tak, wiecie, poprawnemu, czyli tak, wróciliśmy, umyjmy sobie najpierw ręce, słuchajcie, bo to są jednak niemowlaczki, wszystkie tam bakterie i wszystko moglibyśmy na nie przenieść, także nie ma co.
Felix, ty chwileczkę poczekasz tutaj na Laurę. Laura tylko zajrzy, że z dzieciaczkami jest wszystko dobrze, zwłaszcza, że zobaczcie, Filip zaczął właśnie płakać, także naprawdę się to jej przyda. Ty idź sobie tutaj już się odprężać, a twoja żona tylko umyje ręce, zajrzy do dzieci i wtedy do ciebie przyjdzie. Słuchajcie, tak w ogóle sobie myślę, czy w jutrzejszym odcinku nie zrobimy już tym maluchom urodzin. Ja wiem, że jest troszeczkę wcześnie, ja to wszystko rozumiem, ale wiecie co? Pod takim kątem o tym myślę, że chciałabym, żeby te dzieciaczki jeszcze miały szansę pobawić się tutaj tym całym rajem, który dla nich przygotowaliśmy, żeby takie te święta były bardziej świadome dla nich, a jednak jeśli tych urodzin nie zrobimy, to tak naprawdę one będą tylko leżały i robiły pod siebie, jadły i chciały być przytulane, a ja bym chciała już mieć takie dzieci, wiecie, prawdziwe, że tak powiem, chociaż oczywiście te też są prawdziwe. Wydaje mi się, że kto gra w Simsy, to rozumie, o czym mówię. Felix tam sobie czeka, możliwe, że Laura powiedziała, że zajrzy do dzieci, się nimi zajmie, bo ty się zajmowałeś cały dzień, także ty sobie idź odpocznij, a ona tutaj o nie oczywiście się zaopiekuje. Dajemy tutaj właśnie jeść małej Lili. O, tu się jeszcze wydarzyły chyba pieluszki, także Feliksie, musisz poczekać jednak troszeczkę dłużej. Niestety, tu jeszcze przyszedł Billy, no Billy, daj spokój. Okej, dzieciaczki są w miarę spokojne, także myślę, że to będzie teraz dobry moment na testowanie twardości materaca. Ale wzięłam Barabara czy postaraj się o dziecko? Chyba Barabara. Bo o dziecko, no to jednak wiecie co, na razie nie. Możliwe, że już nigdy nie. O, zobaczcie, jaki mają klimacik. Billy, mógłbyś się przesunąć. No idź może najlepiej stąd, ale nie, Billy sobie zasnął. A nie, zobaczcie, wyganiają go jednak. Jednak chcą mieć trochę prywatności dla siebie. I uwaga, tym miłym akcentem zostawmy oczywiście ich samych. Niech sobie tam prywatnie pocieszą się sobą. A jeżeli chodzi o ten odcinek, to myślę, że właśnie dobiega końca. Widzimy się, moi widzowie, już jutro, także do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam, MissSims.